Once upon a time across the nation, ten ninjas make organization. You
Kiedy patrzę w ich źrenice, widzę własne odbicie. Wspomnienia, które iskrzą jeszcze dziś oczy szklą. Mały pokój i ja modląc się za ciszą, która była mi najbliższą rzeczą. Bliższą niż ona i niż on. Bliższą niż dom, gdzie wyrosłem. Brak pieniędzy.
Spójrz na me oczy czerwone. Pytasz, jak my możemy tak, bakamy tonę. Spójrz na me oczy czerwone. Pytasz, jak my możemy tak, jak my możemy tak.
Spójrz w nasze oczy czerwone. Pytasz, jak my możemy tak.
Czarną łzę.
Było nas trzech, jak w autobiografii zero ściemy. Taka sama krew i podobne geny. Jestem zły, taka ma zajawka. Wciągam całą działkę i akcja jest wartka. Kiedy jest nas trzech, jak u wilka nasza krew jest zimna. Ginie z mojej ręki kolejna niewinna osoba. Taki pech albo taka karma.